Cześć, nazywam się Karol Kacperski, zajmuję się fotografią od 10 lat. Fotografią kulinarną zajmuję się od jakichś 6. Dzisiaj jesteśmy w Gdyni, w hotelu Marriott, w restauracji, w której będziemy robić jesienną kartę menu. Zapraszam do zobaczenia, jak wygląda moja praca. Fotografia kulinarna na pewno nie jest fotografią tylko stricte talerzową. Ja przynajmniej skupiam się głównie też na tym, żeby wejść na kuchnię, wejść, poznać świat od zaplecza, to jak szefowie pracują, czym się sugerują przy wyborze produktu do karty. Na to ma wpływ wiele czynników na tą fotografię. To nie jest, tak jak mówię, tylko sam talerz, ale jakby cała praca na kuchni. Ciężka praca szefów, którą lubię też pokazać na zdjęciach. To, co jest ważne w fotografii kulinarnej, to na pewno światło, bo tutaj możemy sobie to światło modyfikować. Ja lubię, kiedy jest trochę głębi i cienia. Robiąc zdjęcia też myślę, że ważnym jest to, żeby skupić się na detalu. Czasami jest tak, że robimy talerz nie cały, a właśnie detal, bo to on jest najciekawszy. Ja też często robię tak, że kadruję talerz na tak 1/4, 2/4. Nie robię go całego, tylko ucinam w kadrze. Dobra, fajnie. Tak naprawdę każdym aparatem zrobimy zdjęcie. Tylko akurat w fotografii, w przypadku fotografii kulinarnej, myślę, że takim dodatkowym, fajnym elementem jest odchylany ekran, który nam pomoże zrobić zdjęcie z góry. To się często przydaje. Ja przynajmniej robiąc cały stół na przykład, bardzo często z tego korzystam, odchylając ręce do przodu i po prostu ekran sobie przychylam. Bardzo przydatna funkcja. No i myślę, że tutaj też matryca ma duży wpływ na to, tak, że jeżeli wejdziemy na tą kuchnię, to żeby ten aparat sobie jednak radził w tym oświetleniu, które często jest dość wymagające. Używam obiektywów 35 mm, 50, 85 mm. Mam też 24-70. Używam ich głównie ze względu na jasność, która się przydaje nie tylko podczas robienia detalu na talerzu, ale też na kuchni, gdzie jest często wymagające światło.
Myślę, że tutaj pomysł jest bardzo ważny. Zazwyczaj jest tak, że jeżeli przychodzę do restauracji na taką rozmowę umówioną wcześniej z szefem kuchni albo już od razu na gotową sesję, to sobie siadamy i te pół godziny staramy się poświęcić jakby całemu kontentowi, żebyśmy wiedzieli, w jakim kierunku w ogóle iść, tak? Czy te zdjęcia mają być robione chociażby tak, że widać dłonie, czy przy zastawie, czy ma być sam talerz, jakie użyjemy światło, czy to ma być światło błyskowe, miękkie, czy też na przykład z zewnątrz. Myślę, że jest to bardzo istotne ze względu na to, żeby po prostu całość była spójna. Myślę, że najlepiej jest unikać tej sztuczności, która na szczęście już troszkę odeszła w zdjęciach kulinarnych i teraz stawiamy na tę naturalność. Też przekombinowane kompozycje, czyli im więcej, tym gorzej, moim zdaniem. Ja lubię czasami, jak jest prostota na talerzu, czasem sama jedna ostryga się obroni na lodzie i wygląda świetnie. Także wydaje mi się, że tutaj im mniej sztuczności, im mniej kombinowania, tym lepiej. Myślę, że takich jako trików to nie mam, natomiast ja zazwyczaj, taka ciekawostka, <laughs> ja zazwyczaj ze sobą na sesję zabieram ciuchy na przebranie, a to dlatego, że robię zdjęcia na kuchni, przy grillu, przy patelni, przy smażonym mięsie czy rybie, po prostu przechodzę zapachem i często jest tak, że po sesji jadę na kolejne zdjęcia albo spotkanie, czy to prywatne, czy służbowe, no i nie chciałbym po prostu pachnieć kuchnią. Po więcej informacji zapraszam na moją stronę internetową. Można tam zobaczyć zdjęcia zarówno samych talerzy, jak i tego, jak pracuję oraz tych emocji, o których wcześniej mówiłem na kuchni. I to tyle. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się.